Cześć, z tej strony draxon dziewiętnaście i dzisiaj jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj jest koniec sezonu, więc pomyślałem, że kupię po prostu to, ponieważ no, ja miałem nawet nagrywać odcinek, mówiłem w poprzednim odcinku, jeśli nie oglądaliście, to obejrzyjcie, że właśnie chcę, te, że właśnie będę otwierał te skrzynki. Chciałem też wcześniej otworzyć, kupić tą ofertę, ale niestety nie mam funduszy. No więc dzisiaj pod koniec odcinka kupimy sobie tamtą ofertę. A dzisiaj, dzisiaj postaramy się dobić Tarę na rangę dwudziestą. A, zaczynamy pierwszą grę. Dobra, zobaczymy. Mamy na pewno Leona jako przeciwnika, mamy na pewno Broka jako przeciwnika i ten Brok jest af- nie jest awkiem. Mamy też na pewno M przeciwnika. Mamy też na pewno Kruka przeciwnika. A to to dobra. Nie wiem, co tam tam sknąłem. A jednak nie. Dobra, idziemy dalej. A tutaj jest ta M. Spróbowałbym ją podjechać, ale boję się, że zaraz użyję ulta. Ała. Ała. Dobra, lecimy dalej. Tutaj jest Leon, tutaj jest, no boję się go. Bo jak on nie podleci, to już jest Rest in pepperoni. I chyba jest rest in pepperoni. Mhm, on mnie w ten sposób zablokował. Teraz jakby tutaj jakoś spróbować uciec. Jest dobrze. Tutaj jest ten Leon. Kurczę, prawie podjechałem Leosia. Oj, o, o, oj. Łoż, ty w mordę. Ty w piszczel. Kruk na pewno wyszedł z krzaków, tylko użył ulta. Wiedziałem. To było proste do przewidzenia. Jo! Kurczę, trzecie miejsce. I tak jest dobrze. Lecimy dalej. Dobra. Jest pie... Pierwsze pucharki już są dobite na M. Boże, na jakiej M? Na tarze. Lecimy dalej.
Dobra. Tutaj jest Spikey. Spikey'ego bym spróbował dojechać, bo Spikey'ego szczerze mogę dojechać. Okej. Jest dobrze. Spikey dojechany. No tutaj zbieramy tego Power Cubesa. Lecimy dalej. Biegniemy, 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 biegniemy. Wiecie, do, jest osiem bit, to może przyspo-, ten osiem bit może mi przysporzyć ogromne problemy. To takie ogromne, ogromne. Opa! A akurat na mnie szarżował. Heh. No to mu się nie przyfarciło, bo akurat zdążyłem go dojechać. Okej, lecimy dalej. Tam jakby i spróbować dojechać. Wow. Wow, ale ładnie dorobiłem. Dobra. Kurde. O fuck, o fuck. O fuck, le fuck. Może mnie podejść. Auć. Dobra, lecimy go, tu lecimy, lecimy. Na, jak nabiję ulta, to, be, to będę już w niebie. Tylko muszę nabić ulta. Kurde, prawie. Nabijam na... Kurde. Muszę na nim w jakiś sposób nabić ulta, albo przegram. On już ma ulta. Au! Kurczę! Nie! Szybka ucieczka. O! Ten ult tam mu się nie przydał. Au, a dobra, ale i tak zginę. Kurczę! A mogłem to dograć, ale i tak jest dobrze. Plus osiem to dalej jest dobrze. Może przynajmniej osiemnastą rangę dobiję dzisiaj. Kto wie? Dobra, jest już szesnaście, sześćset czterdzieści. To jest dobrze. Dobra, lecimy kolejną rundę na solo. Tam jest Penny, tam jest Max. I tam Max mnie dojedzie. O fuck. Kurczę.
Kurczę. Dobra, zagrajmy może jeszcze zadymę kiełkiem. Zadyma kiełkiem też może być dobrym pomysłem, bo kiełek na zadymie jest dobry. Oj, oj. O dobra, mam nędznika. To też jest dobrze. Jeśli mam nędznika, też jest dobrze. No i nas tam podchodzą. Ja, ja to widzę. O, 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 o. O, pa, jeden H P. Jeden H P miał. Oj, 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 oj. O. Kurczę. Ale źle rzuciłem ulta. Oj, chyba po. Chyba jest po nas. A nie! Wystrzeliwuj ultem. Dobrze! Dobrze zagrała ta Jackie. Tutaj trzeba przyznać, trzeba jej przyznać dobre zagranie. Pa, jaki, jaka głupia Max. Gdzie na mnie podlecie? Oj, dobra. Ale i tak strzelą nam gola. Szlak. Kurczę. Dobra. Nie chciałbym w ten sposób zmarnować nędznika, ale widocznie muszę. Okej, tak, tak, tak. Jest! Ładnie! Teraz nasza ostatnia szansa. Nasza ostatnia szansa. Na niezmarnowanie tego. Tam gdzieś jest Mortis. To jest najgorsze. Tam gdzieś na pewno jest Mortis. Dobra. Mam piłkę. Tam był Mortis. Kurczę. Jest! Pięknie! Pięknie zagrała ta Jackie. No i plus dwanaście pucharków. I like that. Dobra. Więc teraz już zaczniemy otwierać skrzynki. Dobra, zacznijmy od małej skrzynki. Tutaj nic nie trafimy. Nie wiem, dlaczego sądzę, że i tak nic nie trafi, bo ja mam takie szczęście, ale spróbujmy. Najpierw zacznijmy od dużej skrzynki. Uwaga. Trzy. Nie świeci się, ale dostałem punkty do Rico. To mi się przydadzą. I ostatni megabox. Teraz już możecie obstawiać w komentarzach, co, ile będzie. Ja obstawiam niestety, że pięć, bo takie jest moje szczęście. Najprawdopodobniej tyle będzie.
Ale spróbujmy. Sześć! Ej, ludzie, jest sześć w megaboxie. Pierwszy raz na odcinku mam sześć w megaboxie. Nie wiem, i tak to najprawdopodobniej będzie gadżet albo Star Power. Bo ja takie mam szczęście. Punkty do El Primo, punkty do Kiełka, punkty do Poco, punkty do Piper, punkty do Gina i... No, gadżet, niestety. Ale i tak dodatkowe trzy gemy. Dostałem gadżet do El Primo. Było pierwszy raz w życiu, miałem sześć itemów z Megaboxa na odcinku. No, dos- może to był gadżet, ale jednak i tak jest dobrze, że to było sześć. Ale na tym zakończę odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji i o jakimś komentarzu także. Ale to by już było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Cześć!